Tutaj żołnierz Ziemi trzy dwa jeden. Przyjaciel z kosmosu wleciał w ziemską atmosferę. Co mam robić? Jak to? Jak to ma wojsko? Ej, ale to z jakiej w ogóle planety on to wojsko wytrzasnął? Jak to? Przecież to jest niemożliwe, ta planeta nie istnieje. Co? On jest u nas? W bazie? Cholera. Jeśli mnie nabierają, to, to mają źle już w ogóle. Dobra, wszystko tutaj jest dobrze, ale jak to w bazie? Dobra, radio jest przesunięte. Halo, halo, baza, alarm, alarm, alarm. Tak, przyjaciel z kosmosu. Tak, zdradził nas. Tak, jego wszystkie słowa były kłamstwem. Tak, zwykłym kłamstwem. Musimy coś zrobić z tym, ponieważ... Tak, ponieważ nas atakuje. Włączcie ochronę. Ochronę włączcie. Tak, cała baza ma być e, ten, zabezpieczona tarczą. Dobra, okej. Pierdzielony. Tutaj się z dziewczynami bawię, a tutaj nagle, nagle taki alarm. Dobra, dobra. Co tutaj wziąć? Dobra, jest tutaj broń, to tak. Ojej, to jest broń. Jest to magazynek, czyli około trzystu. Dobra, trzysta amunicji. trzysta broni. Co tu się dalej stanie z tym wszystkim? Co tu się stanie dalej z tym wszystkim? Co to będzie?